I jeszcze jednego uważnie posłuchajcie, gdyż to, co powiem, ma wielkie znaczenie. Kto wchodzi do owczarni w inny sposób niż przez bramę, jest złodziejem i grabieżcą. Prawdziwy pasterz zawsze wchodzi przez bramę, a takiemu odźwierny nie waha się jej otworzyć. On woła swe owce po imieniu, a one, wsłuchując się w jego głos, idą za nim. Kiedy już zgromadzi swoje stado, wyrusza na jego czele. Owce podążają za nim, gdyż znają jego głos. Za obcym nie pójdą, raczej uciekną od takiego, ponieważ wyczuwają, że jest to obcy głos. Faryzeusze jednak nadal nie zrozumieli przesłania użytej przez niego przenośni. Dlatego nauczał dalej. Skoro nie zrozumieliście tego, co powiedziałem, wyjaśnię to wam. Słuchajcie jednak uważnie, gdyż to, co powiem, ma wielkie znaczenie. To ja jestem bramą dla owiec. Wszyscy, którzy głoszą coś innego, są złodziejami i grabieżcami. Ci zaś, którzy są prawdziwie mymi owcami, tamtych nie słuchają. Ja jestem bramą Bożego Królestwa, do którego można wejść tylko przeze mnie. Kto wchodzi tam przeze mnie, będzie uratowany i znajdzie obfitość pokarmu. Złodziej zaś przychodzi nie po to, by nakarmić owce, lecz aby je wykraść i zabić, zgubić je na wieki. Ja natomiast przyszedłem po to, aby wszystkim owcom należącym do mego stada dać odwieczne i nieskończone życie w Królestwie Boga i aby to życie miały w całej duchowej obfitości.
Dzisiejszy fragment Ewangelii przedstawia alegorię o dobrym pasterzu, który otwiera nam bramę do życia. Jezus zaczyna nauczanie od mocnego uderzenia w stronę faryzeuszy, a ponadczasowo do współczesnych duchownych różnych wyznań tymi słowami. I jeszcze jednego uważnie posłuchajcie, gdyż to, co powiem, ma wielkie znaczenie. Kto wchodzi do owczarni w inny sposób niż przez bramę, jest złodziejem i grabieżcą. Mesjasz ostrzega przed fałszywymi prorokami i nauczycielami, którzy próbują wprowadzać swoje stada w błąd. Podobnie jak złodzieje i rozbójnicy próbują wejść inną drogą, tak fałszywi nauczyciele próbują zastąpić Jezusa innymi bramami, ideologiami, materializmem czy fałszywą duchowością.
Wystrzegajcie się zatem fałszywych proroków, którzy będą was zwodzić, głosząc szerokie wejście do Bożego Królestwa. Tacy, gdy się pojawią, będą udawać moje owce, lecz w środku są drapieżnymi wilkami. Niektórzy mogą pomyśleć, że Jezus mówi tu także o sposobach wspinania się po szczeblach kariery, czy też o innych ludzkich dążeniach. Jednak jego słowa mają znacznie głębsze znaczenie. Opowiadając o pasterzach, którzy wchodzą właściwą drogą, a nie jak złodzieje przez okno, Jezus pokazuje, że jedyną prawdziwą drogą do zbawienia jest On sam. To przez Niego, jak przez bramę, mamy dostęp do życia wiecznego. Czyż to nie wydaje się intrygujące, że ktoś, kto jest bramą, jest jednocześnie pasterzem? W naszym codziennym życiu często spotykamy różne furtki i bramy, czyli możliwości, wybory i decyzje. Każda z nich może zaprowadzić na inną ścieżkę życia. Ale Jezus mówi jasno: ja jestem bramą Bożego Królestwa, do którego można wejść tylko przeze mnie. Kto wchodzi tam przeze mnie, będzie uratowany i znajdzie obfitość pokarmu. To przesłanie jest zarówno pocieszające, jak i wymagające. Pocieszające, ponieważ mamy zapewnioną drogę do zbawienia. Wymagające, ponieważ musimy świadomie wybrać tę konkretną bramę, a nie inne furtki, prowadzące na ścieżki relatywnych postaw i moralnych kompromisów. Myślę, że dobrze rozumiemy, jak łatwo jest wybrać te inne, łatwiejsze drogi. Czasem, kiedy stajemy przed trudnymi decyzjami, kuszą nas skróty, które obiecują szybkie rozwiązania problemów. Może to być nieuczciwy zarobek, omijanie trudnych rozmów, ucieczka od odpowiedzialności. Jezus ostrzega nas przed takimi skrótami, nazywając ich zwolenników złodziejami i rozbójnikami. Ci, którzy używają skrótów, szkodzą nie tylko sobie, ale i całej wspólnocie. W czwartym rozdziale Dziejów Apostolskich Jezus mówi jasno: wiedzcie również i to, że w nikim innym nie ma zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia. To oznacza, że tylko przez zażyłą relację na prostej drodze uczciwości możemy osiągnąć prawdziwą harmonię z Bogiem.
Wybierając Chrystusa jako naszą bramę, wybieramy życie w prawdzie. Takie życie nie zawsze jest proste czy wygodne, ale przynosi pokój i radość, które płyną z postawy zgody na działanie Bożej łaski. To pokój, który, jak mówi Jezus w czternastym rozdziale Jana, jest prawdziwy, a nie taki, jaki oferuje świat. To spokój serca i duszy, który przetrwa wszelkie ziemskie trudności. Przyszedłem, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Jezus nie tylko otwiera bramę do życia wiecznego, ale obiecuje pełnię życia już teraz. W dzisiejszym świecie pełnym pustki i niespełnienia jest to zaproszenie do życia z konkretnie wyznaczonym celem. Życia w obfitości, radości i pokoju. Jak możemy odpowiedzieć na takie zaproszenie? Zacznijmy od przemyślenia naszej własnej, teraźniejszej drogi. Czy podążamy za Chrystusem jak do naszej uświęconej bramy? Czy pozwalamy Jezusowi kształtować nasze życie, decyzje, a także relacje z innymi ludźmi? Często stajemy na rozdrożu. Możemy wybrać pełnię życia, którą oferuje nam Jezus, albo możemy kreować własne ścieżki, które prowadzą w podróży do niewiadomego celu. Odpowiedź na Jego zaproszenie to nie tylko akceptacja pewnych prawd, to codzienne decyzje, to kroki, które przybliżają nas do Niego i do życia, które obiecał. Niech dzisiejsze rozważanie skłoni nas do refleksji nad naszym duchowym kierunkiem podróży. Otwórzmy nasze serca na Jezusa, bramę, która prowadzi do życia w obfitości. Niech Jego słowo, które dzisiaj rozważaliśmy, stanie się dla nas drogowskazem na każdy nowy dzień. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.